Na sali sądowej panowała ciężka cisza, którą przerywał jedynie odgłos kroków protokolanta i szelest przewracanych kartek na biurku sędziny. Dziewczyna stojąca na ławie oskarżonych, czarnoskóra nastolatka o delikatnych rysach twarzy, wydawała się być wystraszona, choć na jej twarzy można było dostrzec cień uporu. Miała około 16 lat, a jej włosy, zaplecione w staranne warkocze, opadały na ramiona. Sala była pełna tłumy gapiów, zaintrygowanych sprawą, siedziały w ławach, nachylając się ku sobie, by wymieniać ciche uwagi. Oskarżenie dotyczyło z pozoru błahej sprawy kradzieży artykułów spożywczych w lokalnym sklepie. Jednak w powietrzu wisiało coś, co wskazywało, że ta rozprawa nie będzie zwykłą formalnością. Prokurator rozpoczął swoje przemówienie, kreśląc obraz oskarżonej jako młodocianej przestępczyni bez szacunku dla prawa. Opisał szczegółowo, jak pracownicy sklepu przyłapali ją z torbą pełną skradzionych produktów. Obrońca dziewczyny, sądowy prawnik z urzędu, wyraźnie przemęczony i niedostatecznie przygotowany, ograniczał się do proceduralnych uwag i milczącej obrony. Tłum śledził przebieg rozprawy z rosnącym napięciem, a dziewczyna, trzymając ręce na kolanach, milczała, wpatrując się w podłogę. W końcu sędzina, kobieta w średnim wieku o poważnym, lecz łagodnym spojrzeniu, skierowała uwagę na oskarżoną. Była znana ze swojej bezstronności, ale także z surowości, co nie zwiastowało łagodnego wyroku. Czy rozumiesz stawiane ci zarzuty? Zapytała spokojnym, lecz stanowczym tonem. Dziewczyna skinęła głową, a potem, ku zaskoczeniu wszystkich, podniosła wzrok i powiedziała drżącym głosem: tak, wysoki sądzie. Ale ja tego nie zrobiłam. I ty jesteś moją matką. Szokujące słowa dziewczyny zawisły w powietrzu niczym piorun uderzający w sam środek sali. Wśród zgromadzonych rozległ się zbiorowy jęk zdumienia, a sędzina zastygła, wpatrując się w oskarżoną z niedowierzaniem. Słucham. Wykrztusiła po chwili ciszy, pierwszy raz w swojej karierze sądowej tracąc profesjonalny spokój. Dziewczyna, widząc reakcję sędziny, kontynuowała z większą pewnością. To prawda. Szukałam cię przez całe życie. Jesteś moją matką. Jej głos załamał się przy ostatnich słowach, a w oczach pojawiły się łzy, które zaczęły spływać po policzkach. Sędzina przez chwilę zdawała się walczyć z sobą, próbując przywołać się do porządku. W końcu odchrząknęła i powiedziała, starając się zachować neutralność. To jest sąd, nie miejsce na rozwiązywanie spraw osobistych. Kontynuujmy proces.
Słowa te nie rozwiały jednak napięcia. Na twarzy sędziny można było dostrzec cień niepewności. Przez kolejne minuty procesu jej wzrok co jakiś czas wracał do dziewczyny, jakby próbowała znaleźć w niej coś znajomego. Tymczasem oskarżona wydawała się spokojniejsza, jakby mniej przejmowała się wynikiem rozprawy, a bardziej skupiała na przekonaniu sędziny o prawdziwości swoich słów. Proces trwał dalej, ale dla wszystkich było jasne, że dziewczyna swoją odważną deklaracją zmieniła bieg wydarzeń. Dziewczyna, która z taką odwagą i determinacją ogłosiła, że sędzina jest jej matką, miała za sobą historię pełną bólu, walki i tęsknoty. Jej imię brzmiało Emare, co w języku jej przodków oznaczało nadzieję. Urodziła się w małej miejscowości, ale większość swojego życia spędziła w instytucjach opiekuńczych i domach zastępczych. Już jako niemowlę została porzucona w szpitalu, owinięta w cienki koc z wyszytym inicjałem A. Nikt nie znał jej dokładnego pochodzenia ani okoliczności, w jakich trafiła do szpitala. Pracownicy socjalni nadali jej imię i nazwisko, ale tożsamość jej biologicznych rodziców pozostała tajemnicą. Emare dorastała w systemie, który nie zawsze sprzyjał dzieciom takim jak ona. Często zmieniała rodziny zastępcze, a każda zmiana oznaczała nowe otoczenie, nowych ludzi i nowe trudności. Już jako mała dziewczynka czuła się odrzucona i niechciana, co budziło w niej silne pragnienie zrozumienia, dlaczego jej matka ją zostawiła. Każdej nocy, leżąc w łóżku w obcym domu, wyobrażała sobie kobietę, która ją urodziła. Zastanawiała się, czy ta kobieta myśli o niej, czy może jej szuka. Często śniła o tym, jak pewnego dnia spotka matkę i zapyta, dlaczego? W wieku 12 lat Emare trafiła do domu zastępczego, który okazał się szczególnie trudnym miejscem. Rodzina, która ją przyjęła, nie była przygotowana na opiekę nad nastolatką z bagażem emocjonalnym. Konflikty były na porządku dziennym, a dziewczyna czuła się coraz bardziej samotna i zagubiona. Wtedy po raz pierwszy zaczęła aktywnie poszukiwać swojej matki. Przeglądała dokumenty, które udało jej się zdobyć, szukała w internecie i wypytywała pracowników socjalnych, ale wszyscy odpowiadali jej to samo: twoja matka nie zostawiła żadnych danych. Kiedy Emare skończyła 14 lat, zaczęła stawiać czoła jeszcze większym wyzwaniom. Trafiła na ulicę, gdzie musiała walczyć o przetrwanie. Kradzież jedzenia stała się dla niej codziennością, a jedyną rzeczą, która trzymała ją przy życiu, była nadzieja na odnalezienie matki. Pewnego dnia, przeszukując stare dokumenty w archiwum domu dziecka, natknęła się na coś, co zmieniło wszystko. Był to zapis sprzed lat, w którym widniało nazwisko kobiety domniemanej matki. Choć nazwisko było pospolite, Emare od razu poczuła, że to musi być ona.
Zaczęła szukać informacji o tej kobiecie i odkryła, że jest to osoba związana z wymiarem sprawiedliwości. Wtedy zrozumiała, że jej matka jest sędziną. Odkrycie to wywołało w Amarie mieszankę emocji, radość, złość, nadzieję i ból. Zastanawiała się, dlaczego kobieta, która miała być jej matką, nigdy nie próbowała jej odnaleźć. Dlaczego porzuciła ją w szpitalu? Jednak Emare nie zamierzała się poddać. Zaczęła śledzić rozprawy prowadzone przez sędzinę, pojawiając się jako widz w sądowych ławach, próbując znaleźć moment, by skonfrontować się z kobietą, którą uważała za swoją matkę. Każda taka rozprawa wzmacniała w niej determinację. W końcu los sprawił, że sama stanęła przed tą kobietą w sądzie, oskarżona o drobną kradzież. Kiedy zobaczyła sędzinę, serce zabiło jej mocniej. Było coś w spojrzeniu tej kobiety, co wydawało się znajome, choć Emare nie mogła dokładnie tego określić. To był moment, którego wyczekiwała przez całe życie. Choć okoliczności były dalekie od idealnych, Emare postanowiła wykorzystać tę okazję, by wyjawić prawdę. Gdy wyznała przed wszystkimi na sali sądowej: „Jesteś moją matką”, czuła, jak spada z niej ciężar, który dźwigała przez lata. W końcu miała szansę spojrzeć w oczy kobiecie, której twarz widywała tylko w swoich snach. Dla niej to była chwila, na którą czekała całe życie, początek odpowiedzi na pytanie, które dręczyło ją od dziecka. Sędzina, do której zwróciła się Emare, nazywała się Maria Domańska. Była cenioną prawniczką o nieposzlakowanej opinii, znaną ze swojej bezstronności i zaangażowania w sprawiedliwość. W środowisku zawodowym uchodziła za kobietę silną, niezłomną i niezwykle profesjonalną. Nikt, nawet najbliżsi współpracownicy, nie podejrzewali, że Maria Domańska skrywała głęboko osobistą tajemnicę, która przez lata nie dawała jej spokoju. Gdy Emare wypowiedziała te trzy słowa, „Jesteś moją matką”, coś w jej wnętrzu pękło. Na moment straciła kontrolę nad emocjami, co było widoczne dla wszystkich obecnych na sali sądowej. Jednak prawdziwe burze emocjonalne rozgrywały się w jej sercu i umyśle. W rzeczywistości Maria Domańska nie była obojętna na los dziewczyny. Jej reakcja nie wynikała z szoku, lecz z nagłego przebłysku przeszłości, którą starała się wyprzeć przez wiele lat. 20 lat wcześniej Maria była młodą studentką prawa, pełną marzeń i ambicji. Zakochała się w chłopaku o imieniu Daniel, który również studiował na tej samej uczelni. Był przystojny, charyzmatyczny, ale także impulsywny i nieodpowiedzialny. Ich romans był krótki, ale intensywny.
Kiedy Maria dowiedziała się, że jest w ciąży, Daniel nie chciał o tym słyszeć. Powiedział jej wprost, że nie jest gotowy na ojcostwo i że dziecko zniszczy jego przyszłość. Maria, przerażona i osamotniona, znalazła się w sytuacji, której nie mogła kontrolować. Jej rodzice, surowi i konserwatywni, byli przeciwni tej ciąży. Grozili, że wydziedziczą ją, jeśli nie podejmie odpowiednich kroków, by naprawić błąd. W tamtych czasach Maria czuła, że nie ma wyboru. Urodziła dziecko w tajemnicy, a zaraz po porodzie, za namową rodziców, podpisała dokumenty adopcyjne. Powiedziano jej, że to najlepsze rozwiązanie, że dziecko trafi do kochającej rodziny, która da mu to, czego ona sama nie mogła wtedy zaoferować. Jednak to, co miało być łatwym rozwiązaniem, stało się źródłem jej największego cierpienia. Przez kolejne lata Maria nie mogła przestać myśleć o dziecku, które zostawiła. Często wyobrażała sobie, jak wygląda, czy jest szczęśliwe, czy ma dobre życie. W każdej decyzji, jaką podejmowała, czuła cień tamtej chwili. To właśnie to poczucie winy pchnęło ją do wyboru kariery w wymiarze sprawiedliwości. Chciała pomagać ludziom, którzy znaleźli się w trudnych sytuacjach, tak jak ona kiedyś. Mimo to Maria nigdy nie podjęła próby odnalezienia dziecka. Bała się, że mogłaby zakłócić jego życie albo, co gorsza, że dziecko jej nie zaakceptuje. Zamiast tego zamknęła swoje emocje głęboko w sercu, skupiając się na karierze. Praca w sądzie była dla niej ucieczką, a jej autorytet i profesjonalizm stały się swego rodzaju tarczą, która chroniła ją przed przeszłością. Gdy Emare stanęła przed nią w sądzie, Maria natychmiast rozpoznała podobieństwo. Rysy twarzy dziewczyny, sposób, w jaki patrzyła, przypominały jej młodą wersję samej siebie. Jednak to, co naprawdę wstrząsnęło Marią, to siła w głosie Emerii, która wyznała prawdę bez wahania, wprost i z odwagą. W tamtej chwili Maria zrozumiała, że przeszłość, od której tak długo uciekała, w końcu ją dogoniła. W kolejnych dniach po tej rozprawie Maria zmagała się z niewyobrażalnym konfliktem wewnętrznym. Wiedziała, że musi coś zrobić, ale bała się, że mogłaby nie sprostać oczekiwaniom dziewczyny. Bała się również reakcji społeczeństwa, co powiedzą jej współpracownicy, media, a przede wszystkim sama Emare, kiedy pozna całą prawdę. Mimo to serce podpowiadało jej, że nie może dłużej milczeć. Maria zaczęła szukać sposobu, by naprawić swoje błędy.
Skontaktowała się z osobami, które mogłyby pomóc jej odnaleźć dokumenty związane z adopcją Emerii. Odkryła, że system, w którym miała nadzieję zapewnić córce lepsze życie, zawiódł ją na całej linii. Gdy dowiedziała się o trudnym życiu dziewczyny, poczuła się przytłoczona poczuciem winy. Jednocześnie musiała zmierzyć się z własnymi emocjami. Czy była gotowa, by otworzyć się na nowo na miłość i relacje, które mogły odmienić życie nie tylko Emerii, ale także jej samej? Po burzliwym spotkaniu na sali sądowej Maria Domańska nie mogła dłużej ignorować prawdy, która wstrząsnęła jej życiem. Emare, jej biologiczna córka, w sposób nieoczekiwany wdarła się do jej świata, zmuszając ją do stawienia czoła przeszłości, którą tak starannie ukrywała. Przeżycia Marii, związane z porzuceniem dziecka, oraz trudne życie Emerii stworzyły most między dwiema kobietami, most zbudowany na cierpieniu, żalu i nadziei. Emare nie od razu zrozumiała, jak trudna była sytuacja Marii. Dla niej sędzina była symbolem władzy, dystansu i chłodnego profesjonalizmu. Wychowywana w systemie opieki zastępczej, Emare nie wiedziała, czym jest prawdziwe matczyne ciepło. Jej życie było pełne wyzwań, od zmagań z dyskryminacją, przez brak stabilności, aż po konieczność radzenia sobie z samotnością. Jednak to wszystko nauczyło ją walczyć o swoje, a także szukać prawdy, nawet jeśli ta prawda mogła okazać się bolesna. Pierwszym krokiem w budowaniu relacji między nimi była decyzja Marii o skontaktowaniu się z Amarą poza murami sądu. Po zakończeniu rozprawy, sędzina, która do tej pory wydawała się opanowana i niedostępna, osobiście podeszła do dziewczyny. Z drżącym głosem zaproponowała spotkanie w bardziej prywatnym miejscu, gdzie mogłyby spokojnie porozmawiać. Emare, choć zaskoczona i nieco podejrzliwa, zgodziła się. Spotkanie wyznaczono na sobotni poranek w małej, zacisznej kawiarni na obrzeżach miasta. Podczas tego pierwszego spotkania atmosfera była napięta. Obie kobiety czuły ciężar niewypowiedzianych słów. Maria, z wyraźnym trudem, zaczęła opowiadać o swojej młodości, o miłości, która doprowadziła do narodzin Emerii i o dramatycznych okolicznościach, które zmusiły ją do podjęcia decyzji o adopcji. Jej słowa były przerywane łzami i momentami ciszy, gdy próbowała zapanować nad emocjami. Emare, z kolei, słuchała w milczeniu, próbując przetworzyć to, co słyszy. Była w niej mieszanina złości i współczucia. Z jednej strony trudno było jej zrozumieć, dlaczego Maria oddała ją do adopcji, z drugiej strony widziała przed sobą kobietę, która ewidentnie cierpiała przez tę decyzję. W pewnym momencie Emare przerwała opowieść Marii, mówiąc: nie wiem, czy potrafię cię zrozumieć, ale chcę spróbować.
Te słowa były początkiem delikatnego pojednania między nimi. Kolejne spotkania stały się okazją do wzajemnego poznawania się. Maria zaprosiła Amarę do swojego domu, przestronnego mieszkania pełnego książek i pamiątek z podróży. To był dla Emerii szok. Przywykła do skromnych warunków życia, więc trudno było jej uwierzyć, że kobieta, która miała wszystko, mogła tak długo nie szukać swojej córki. Jednak z każdym kolejnym spotkaniem zaczęła dostrzegać w Marii człowieka, matkę, która przez lata żyła z poczuciem winy i brakiem odwagi, by zmierzyć się z przeszłością. Maria również zaczęła dostrzegać, jak silna i wyjątkowa była jej córka. Emare opowiadała jej o swoim życiu, o trudnościach, jakie napotkała, ale także o swoich marzeniach i planach na przyszłość. Maria była pod wrażeniem jej determinacji i odwagi. Widziała w niej odbicie siebie samej z młodości, ale także coś więcej, siłę, której sama kiedyś nie miała. Jednym z najbardziej wzruszających momentów było, gdy Emare zaprosiła Marię na przedstawienie teatralne, w którym brała udział. Był to projekt społeczny, w którym młodzież z trudnych środowisk opowiadała swoje historie za pomocą sztuki. Maria, siedząc na widowni, była pełna podziwu dla talentu i pasji swojej córki. W trakcie spektaklu Emare, grając jedną z głównych ról, wypowiedziała słowa: każdy zasługuje na drugą szansę, nawet jeśli sam nie wierzy, że na nią zasługuje. Maria poczuła, że te słowa są skierowane do niej. Choć ich relacja była wciąż na etapie budowania, obie kobiety zaczęły odnajdywać w sobie nawzajem coś, czego brakowało im przez lata, poczucie przynależności. Maria zaczęła angażować się w życie Emerii, oferując jej wsparcie nie tylko emocjonalne, ale także praktyczne. Pomogła jej w złożeniu aplikacji na studia i zaoferowała pomoc w znalezieniu pracy. Wspólne chwile, takie jak rozmowy przy kawie, spacery po parku czy wieczory spędzane na oglądaniu starych filmów, stopniowo umacniały ich więź. Maria zaczęła otwierać się na emocje, które przez lata tłumiła, a Emare zaczęła ufać, że może mieć kogoś, kto ją kocha i akceptuje bezwarunkowo. Jednak ich relacja nie była pozbawiona trudności. Emare musiała zmierzyć się z gniewem i poczuciem odrzucenia, które towarzyszyło jej przez większość życia. Maria, z kolei, musiała nauczyć się cierpliwości i zaakceptować, że nie wszystkie rany goją się od razu. Ale obie były zdeterminowane, by dać sobie szansę na odbudowanie relacji. Na koniec tego etapu, podczas jednego ze spotkań, Emare powiedziała: nie wiem, co przyniesie przyszłość, ale chcę, żebyś była jej częścią.
Te słowa były dla Marii najpiękniejszym dowodem na to, że ich zbliżenie miało sens. Zbliżenie Marii i Emerii rozpoczęło proces odkrywania bolesnych tajemnic z przeszłości, które przez lata pozostawały zamknięte za drzwiami milczenia. Obie kobiety, choć powoli budowały wzajemne zaufanie, musiały zmierzyć się z trudnymi pytaniami. Dlaczego doszło do rozstania, co wydarzyło się w życiu Marii, co sprawiło, że zdecydowała się oddać Amarę i jak bardzo decyzja ta wpłynęła na ich życia. Maria wiedziała, że musi być szczera z Amarą. Dlatego pewnego wieczoru, przy filiżance herbaty, zebrała się na odwagę, by opowiedzieć o swojej przeszłości. Wróciła myślami do swojej młodości, do czasów, gdy była ambitną, lecz naiwną dziewczyną marzącą o karierze prawniczej. Opowiedziała o miłości swojego życia młodym artyście, który porzucił ją, gdy dowiedział się, że jest w ciąży. Maria, osamotniona i zdezorientowana, stanęła w obliczu trudnego wyboru – zrezygnować z dziecka albo z przyszłości. Pod presją rodziny, która obawiała się społecznego ostracyzmu i utraty reputacji, Maria została zmuszona do oddania nowonarodzonej córki do adopcji. Nie miałam wyboru, powiedziała ze łzami w oczach. W tamtych czasach bycie samotną matką było czymś, czego społeczeństwo nie akceptowało. Bałam się, że nie będę w stanie zapewnić ci dobrego życia. Jej słowa były pełne bólu i skruchy, a Emare, choć czuła gniew, zaczęła dostrzegać, że jej matka również była ofiarą trudnych okoliczności. Dla Emerii zrozumienie decyzji Marii nie było łatwe. Przez całe życie czuła się porzucona, niekochana i samotna. Wiedza o tym, że jej matka musiała wybierać między nią a swoją przyszłością, była trudna do zaakceptowania. A co ze mną? Zapytała z wyrzutem. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, jak wyglądało moje życie bez ciebie? Maria nie potrafiła odpowiedzieć na to pytanie. Wiedziała, że żadne słowa nie są w stanie złagodzić bólu, jaki Emare przeżyła. Postanowiła jednak zrobić wszystko, co w jej mocy, by pokazać córce, że od teraz zawsze będzie przy niej. Zaczęła angażować się w życie Emerii, wspierając ją w codziennych sprawach i pomagając w realizacji marzeń. Jednak przeszłość nie dawała o sobie zapomnieć. Podczas jednej z rozmów Emare zapytała Marię o swojego biologicznego ojca. To pytanie było dla Marii jak uderzenie pioruna, przez lata robiła wszystko, by wymazać go ze swojej pamięci. Musiała jednak zmierzyć się z prawdą. Wyjawiła córce, że ojciec Emerii był utalentowanym, lecz niestabilnym emocjonalnie człowiekiem, który odszedł, gdy dowiedział się o ciąży.
Nie chciałam, żebyś dorastała w świecie, gdzie byłabyś traktowana jak problem, wyznała. Emare, choć wstrząśnięta, postanowiła poszukać ojca. Wiedziała, że odpowiedzi na wiele pytań, które dręczyły ją przez lata, mogły znajdować się właśnie u niego. Maria, choć początkowo niechętna, zdecydowała się wspierać córkę w tej podróży. Razem rozpoczęły poszukiwania, przeszukując stare dokumenty, zdjęcia i ślady w internecie. Była to trudna podróż, zarówno emocjonalnie, jak i logistycznie, ale obie kobiety wiedziały, że jest to konieczne, by zamknąć ten rozdział ich życia. Podczas jednej z tych wypraw Emare odkryła coś, co ją głęboko poruszyło. Odnalazła list, który jej ojciec napisał do Marii tuż przed swoim odejściem. W liście wyraził żal za swoje decyzje i obawy, że nigdy nie będzie dobrym ojcem. Dla Emerii była to chwila przełomowa, zrozumiała, że nawet jej ojciec był pełen lęków i słabości, które wpłynęły na jego decyzję. Jednocześnie Maria musiała zmierzyć się z krytyką ze strony społeczeństwa. Gdy prawda o jej relacji z Amarą zaczęła wychodzić na jaw, nie brakowało ludzi, którzy ją oceniali. Niektórzy uważali, że Maria jako sędzina powinna była zachować bezstronność i dystans. Inni oskarżali ją o hipokryzję, twierdząc, że ktoś, kto przez lata wymierzał sprawiedliwość, sam nie postępował zgodnie z zasadami moralnymi. Maria, choć zraniona tymi komentarzami, postanowiła skupić się na relacji z córką, ignorując głosy krytyki. Emare również musiała stawić czoła wyzwaniom. W społeczności, w której dorastała, wielu ludzi nie rozumiało jej decyzji o pojednaniu z matką. Nie brakowało także osób, które oskarżały ją o wykorzystywanie Marii dla własnych korzyści. Emare jednak nie przejmowała się tymi oskarżeniami. Wiedziała, że to, co buduje z Marią, jest czymś prawdziwym i wartościowym. Kiedy ich wspólna podróż w poszukiwaniu ojca Emerii dobiegła końca, obie kobiety poczuły ulgę. Choć nie udało im się odnaleźć go osobiście, odkryły wystarczająco wiele, by zrozumieć jego historię i zamknąć ten rozdział. Powrót do przeszłości pozwolił im lepiej zrozumieć siebie nawzajem i umocnił ich więź. W końcu Maria zrozumiała, że jej przeszłość, choć bolesna, nie definiuje jej przyszłości. Emare natomiast nauczyła się wybaczać, zarówno swojej matce, jak i samej sobie. Obydwie zrozumiały, że ich życie, choć pełne trudności, może być piękne, jeśli tylko będą działały razem.
Po miesiącach pełnych emocjonalnych zmagań, wspólnych rozmów i prób odbudowy relacji, Maria i Emare stanęły w obliczu nowego rozdziału życia. Ostatnie wydarzenia zbliżyły je do siebie na tyle, że zaczęły rozmawiać o przyszłości, w której ich relacja mogłaby rozkwitać mimo trudnych początków. Emare, po raz pierwszy od wielu lat, poczuła spokój i pewność siebie. Jej relacja z Marią, choć nadal pełna wyzwań, stała się fundamentem, na którym mogła budować swoje marzenia. Dzięki wsparciu matki podjęła decyzję o powrocie na studia. Chcę studiować prawo, powiedziała pewnego dnia podczas rozmowy. Maria, wzruszona i dumna, natychmiast zaoferowała pomoc w przygotowaniach do egzaminów. Maria z kolei zaczęła patrzeć na swoją pracę z innej perspektywy. Przez lata była przekonana, że wymierzanie sprawiedliwości w sądzie to jej najważniejsza rola. Teraz jednak zrozumiała, że równie ważne jest budowanie mostów, wspieranie innych i uczenie się na własnych błędach. W swoich orzeczeniach zaczęła uwzględniać nie tylko litery prawa, ale i ludzkie emocje oraz kontekst. Jej koledzy w sądzie zauważyli zmianę w jej podejściu i, choć nie wszyscy to rozumieli, wielu z nich podziwiało jej odwagę. Emare i Maria zaczęły spędzać coraz więcej czasu razem. Organizowały wspólne obiady, rozmawiały o literaturze i oglądały stare zdjęcia, próbując nadrobić stracony czas. Emare odkryła w Marii coś, czego wcześniej nie zauważała: ciepło i humor, które kryły się pod poważnym wizerunkiem sędziny. Maria natomiast zauważyła, że Emare ma w sobie ogromny potencjał i determinację, które przypominały jej młodszą wersję siebie. Jednak budowanie nowej relacji wymagało od nich obu ciężkiej pracy. Emare nadal nosiła w sercu rany z przeszłości, a Maria musiała nauczyć się, jak być matką dla dorosłej kobiety. Często dochodziło między nimi do nieporozumień, ale z każdym konfliktem stawały się silniejsze. Nie musimy być idealne, powiedziała Maria podczas jednej z rozmów. Ważne, że próbujemy. Przełomowym momentem dla ich relacji było wspólne zaangażowanie się w działalność społeczną. Maria zaproponowała, by razem zaczęły pracować z młodzieżą z trudnych środowisk, dzieląc się swoją historią i pokazując, że nawet najtrudniejsze sytuacje można przezwyciężyć. Emare, choć początkowo niepewna, szybko odkryła, że jej doświadczenia mogą inspirować innych. Wspólnie organizowały warsztaty, prowadziły rozmowy z młodymi ludźmi i pomagały im odnaleźć drogę do lepszej przyszłości. Podczas jednego z takich spotkań Emare po raz pierwszy publicznie opowiedziała swoją historię. Jej słowa poruszyły słuchaczy do głębi. Całe życie myślałam, że jestem sama, powiedziała. Ale teraz wiem, że nigdy nie jest za późno, by odnaleźć miłość i przebaczenie.
Jej wystąpienie wywołało owację na stojąco, a Maria, siedząca w pierwszym rzędzie, nie kryła łez. Emare zaczęła odnosić sukcesy nie tylko na polu osobistym, ale i zawodowym. Po ukończeniu studiów prawniczych rozpoczęła pracę w organizacji zajmującej się prawami człowieka. Maria, choć już na emeryturze, nadal wspierała ją radą i doświadczeniem. Ich relacja przekształciła się w coś, co obie mogły nazwać prawdziwą rodziną. Nieoczekiwanie, Maria i Emare stały się również inspiracją dla innych. Ich historia, nagłośniona przez media, stała się symbolem przebaczenia, determinacji i siły więzi rodzinnych. Ludzie z całego kraju zaczęli pisać do nich listy, dziękując za to, że podzieliły się swoją historią i dały nadzieję tym, którzy zmagali się z własnymi trudnościami. W jednym z ostatnich wywiadów Maria powiedziała: nie jestem idealną matką. Ale dziś wiem, że miłość i wybaczenie są silniejsze niż jakikolwiek ból z przeszłości. Emare dodała: wszystko, co przeszłam, miało sens, bo doprowadziło mnie do miejsca, w którym jestem teraz. Ich historia, choć pełna bólu i wyzwań, zakończyła się nadzieją na lepszą przyszłość. Maria i Emare pokazały, że nawet najtrudniejsze relacje można odbudować, jeśli tylko jest się gotowym do pracy, szczerości i miłości. Razem zdecydowały się rozpocząć nowy projekt, książkę o swojej historii. Chciały w niej opisać swoje doświadczenia, by pokazać innym, że niezależnie od tego, jak trudne mogą być początki, zawsze jest szansa na nowy początek. To nasza spuścizna, powiedziała Maria, przeglądając pierwsze szkice. Chcemy, żeby inni wiedzieli, że nigdy nie jest za późno na miłość. Maria i Emare, choć różniły się pod wieloma względami, znalazły w sobie siłę, by przezwyciężyć przeszłość i zbudować przyszłość pełną zrozumienia, wsparcia i miłości. Ich historia stała się dowodem na to, że każdy dzień niesie możliwość zmiany i że najważniejsze, co możemy zrobić, to dać sobie i innym szansę na przebaczenie.